Na wstępie serdecznie dziękuję Piotrowi Grabowskiemu za utworzenie wirtualnych organów z sanktuarium w Skrzatuszu i za telefoniczną zgodę ich użycia do zagrania w moim filmiku. Organy te zbudowano w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako wota za bitwę o Wiedeń. Za darmo pobrane elektroniczne organy zainstalowałem w programie Hauptwerk i zagrałem na klawiaturze Impact G X sześćdziesiąt jeden. Dziękuję również Dickowi Ossemanowi za pozwolenie użycia jego zdjęć obelisku Teodozjusza. Historia organów sięga trzeciego wieku przed naszą erą. Ostatnie zachowane dane pochodzą z przekazów z pierwszego wieku przed naszą erą. Na ich podstawie powstał przedstawiony rysunek pochodzący z książki. Na podstawie tego rysunku utworzyłem model trzy D organów. Zaznaczam, że jest to rysunek przedstawiający moją wizję tychże organów. Są to pierwsze organy piszczałkowe. Zaprojektował je Ktesibios w Aleksandrii żyjący w trzecim wieku przed naszą erą. Zasilane powietrzem tłoczonym do dzwonu zatopionego w wodzie. Są to tak zwane organy wodne. Zasada działania jest następująca. Dwóch kalikantów, tak nazywa się osoby zajmujące się ręcznym pompowaniem powietrza do organów. Tłoczą na przemian tłokami powietrze do dzwonu znajdującego się w wodzie. Woda jest wypierana przez powietrze z dzwonu do zewnętrznego naczynia, co powoduje stabilizację ciśnienia w dzwonie. Przyjrzyjmy się bliżej, jak mogło to wyglądać. Powietrze przedstawiłem jako pomarańczowe strzałki. Po podniesieniu dźwigni tłok idzie poprzez korbę w dół, co powoduje powstanie podciśnienia w cylindrze i zamknięcie zaworu klapowego w dzwonie, a otwarcie zaworu stożkowego w górnej części cylindra. Wraz z ruchem tłoka cały cylinder zostaje napełniony powietrzem. W kolejnym etapie naciśnięcie dźwigni powoduje sprężenie powietrza w cylindrze i zamknięcie zaworu stożkowego w górnej części cylindra. Zaś otwarcie zaworu klapowego w dzwonie i przepompowanie powietrza do dzwonu. Ciśnienie powstające w dzwonie wypycha wodę do zewnętrznego zbiornika, co stabilizuje ciśnienie. Jest to, że tak ujmę, akumulator wodny powietrza.
Cała górna część rozprowadzająca powietrze do piszczałek nazywa się wiatrownią. Wiatrownia składa się z komory wiatrowej u dołu oraz komór rejestrowych u góry. W moich organach Ktesibiosa narysowałem trzy komory rejestrowe, na których stoi po dziesięć piszczałek. Piszczałki należące do danej komory rejestrowej nazywają się głosem lub rejestrem organowym. Organy te są więc trzygłosowe, trzyrejestrowe. Każdy głos składa się z dziesięciu piszczałek. Przyjrzyjmy się, jak to działa. Powietrze z dzwonu wypełnia komorę wiatrową. Jej objętość również jest akumulatorem ciśnienia. Po otwarciu zaworu zasuwowego powietrze Po otwarciu zaworu zasuwowego powietrze pod wyższym ciśnieniem wypełnia komory rejestrowe. Zawór zasuwowy, będący tutaj zaworem rejestrowym, bo odcina powietrze od komory rejestrowej, składa się z dwóch płytek z otworami. Gdy otwory w płytkach się pokrywają, zawór jest otwarty. Otworów jest kilka, dla większej wydajności przepływu. Grający poprzez wsuwanie lub wpychanie zasuwy włącza lub wyłącza dany rejestr, inaczej głos, inaczej zestaw piszczałek o podobnej barwie. Ostatnim elementem włączającym piszczałkę jest zawór zasuwowy, działający jak opisany przed chwilą zawór rejestrowy. Zasuwa zaworu połączona jest poprzez trakturę z klawiszami klawiatury, inaczej manuałem. Traktura to elementy łączące zawór z klawiszami. W tym przypadku jest to tylko dźwignia i sprężyna. Powietrze wpływa przez nogę piszczałki i organy grają. O tym będzie kiedy indziej. Wracając do historii. W czwartym wieku istniały organy, w których powietrze pochodziło z miechów skórzanych. Zostało to przedstawione na obelisku Teodozjusza znajdującym się na hipodromie Konstantynopola w Stambule. Obelisk składa się z trzystutonowego, dwudziestometrowego granitowego obelisku egipskiego wykonanego na zlecenie faraona Totmesa trzeciego w piętnastym wieku przed naszą erą, który znajdował się w świątyni Amona w Karnaku. Obelisk przeniesiony ze świątyni Amona na hipodrom i umieszczony na rzeźbionej podstawie z czwartego wieku naszej ery, wykonanej za panowania Teodozjusza. Na podstawie tej wyrzeźbione zostało przedstawienie organów miechowych, gdzie na miechu stoi dwóch chłopców. Może miechy były dwa. Hipodrom to wielka budowla na sto tysięcy osób, na której urządzano wyścigi rydwanów. W roku sześćset sześćdziesiątym szóstym papież Witalian nakazał używać organów w celu wspierania i jednoczenia śpiewu ludu.
W Monachium w dziesiątym wieku istniały organy dwustuczterdziestopiszczałkowe, dziesięcioklawiszowe. Trzeba wiedzieć, że mechanizmy stawiały tak duże opory, że na organach tych grały dwie osoby naraz. W jedenastym wieku istniały już traktaty o budowie organów. W Magdeburgu w jedenastym wieku istnieją wielkie organy szesnastoklawiszowe. W jedenastym wieku istniały już traktaty o budowie organów. W Magdeburgu w jedenastym wieku istnieją wielkie organy szesnastoklawiszowe. W jedenastym wieku klawisze miały długość trzech stóp i pięciu do siedmiu cali szerokości. Miały dziesięć dwanaście klawiszy, klawisze zapadały się na jedną stopę i naciskano je pięściami. W czternastym wieku w Toruniu zbudowano organy dwudziestodwuklawiszowe. W czternastym wieku wprowadzono już mniejsze manuały naciskane palcami. W piętnastym wieku w Niemczech wprowadzono osiem pedałów pociągających klawisze dla ich łatwiejszego wciskania. W piętnastym wieku organy nie były już rzadkością w Polsce. W szesnastym wieku strój pitagorejski zastąpiono średniotonowym. W siedemnastym wieku niedaleko Halle wynaleziono wiatromierz, rurkę z wodą. Pod koniec siedemnastego wieku zaczęto wprowadzać strój temperowany, ale nadal nie powodowało to ujednolicenia wysokości stroju organów. Powyższym zarysem historycznym chcę oddać cześć naszym przodkom, którzy mimo braku wielkich możliwości technicznych stworzyli wielkie rzeczy. Pamiętajmy, że nasza nauka zaczęła się tysiące lat temu, a przodkowie nie byli głupi, a często mądrzejsi od nas. Jako ciekawostka, pierwszy klawesyn powstał w czternastym wieku. Pierwszy instrument typu fortepian, klawiszowo-młoteczkowy, zaprojektował Włoch Bartolomeo Cristofori w osiemnastym wieku. Film ten jest wstępem do budowy organów. Tym oto sposobem film końca dobiegł. Jeśli doceniasz moje starania, daj suba i łapkę. Pozdrawiam.